Salezjanie, o, Salezjanie, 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 o, Salezjanie.
Moi drodzy, ksiądz Bosko jest z was dumny i bardzo wam dziękuję za tę wielką zadymę w Duchu Świętym od 2 tygodni trwającą. Bóg zapłać.
Wiara, miłość i nadzieja! Bo to my, to my, to my!
I tak jak chciał ksiądz Bosko, na koniec pielgrzymki, kiedy jesteśmy tutaj blisko Matki Bożej, prośmy gorąco o to, abyśmy zbawili swoje dusze. Daj mi duszę, resztę zabierz, i aby nasi bliscy zbawili swoje dusze. Tak jak chciał ksiądz Bosko, odmówmy teraz Zdrowaś Maryjo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.